Siema. Dzisiaj porozmawiamy o tych dwóch imadłach, czyli Danvisie i Stonfo Kaimanie. Będę mówić o tych dwóch imadłach ze względu na to, że są one najczęściej spotykane na naszych stołach warsztatowych. Miałem okazję przekonać się o tym na ostatnich warsztatach w Salmoklubie. Gdzieś tutaj Wam się link wyświetla. jedenaście było tych imadeł, tych było osiem. To imadło pożyczyłem od Piotrka Majowego. Zrobiłem na nim około stu much, więc już co nieco jestem w stanie na jego temat powiedzieć. W późniejszej części filmu powiemy, na które z tych imadeł wymieniłbym to imadło. To jest jedno z najtańszych, dużo osób właśnie od tego typu imadeł zaczyna. Razem z Danvisem dostajemy sprężynę, ten uchwyt cały z tym drutem do podwieszania nici oraz stopkę do przykręcenia do stołu. Stonfo dostajemy w zestawie imadło, podstawę oraz imbus do regulacji i sprężynkę. Plusem na pewno tutaj jest rotor, czyli możliwość kręcenia naszą muchą, naszym, naszym imadłem. W tym momencie jak kręcimy, to mucha jest w jednej płaszczyźnie, ona nam nie robi ruchów pod ukos i to jest bardzo moim zdaniem przydatne. Dodatkowym plusem jest wyprofilowanie tej szczęki. Ona nie zajmuje dużo miejsca i małe muchy, tak jak na przykład tą mamy na haku osiemnastce, nawet na trzydziestce dwójce, bez problemu możemy tutaj wsadzić i to imadło nam tak jakby nie obudowuje łuku kolankowego i zdecydowanie łatwiej nam się tutaj przy tej muszce wtedy operuje naszą nicią i materiałem, który nawijamy. Na pewno plusem jest szybki montaż haków. Naciskamy, wsadzamy hak, koniec. I hak mamy gotowy. Nic nam się tutaj nie rusza, nie przeskakuje, nie wypada, nie trzeba regulować, kręcić jakimiś śrubami i tak dalej. Kolejnym plusem również tutaj jest jakość szczęk. Te szczęki przerobiły kilka dobrych tysięcy haków. Piotrek głównie na tym robi małe raczki. Te szczęki w ogóle nie wyglądają na jakkolwiek zużyte. Kolejnym plusem również jest serwis. Nie będę Wam opowiadać całej historii. Tutaj Wam się wyświetla link do filmu z warsztatów, albo wcześniej Wam się wyświetlał link do filmu z warsztatów z Salmoklubu i tam z Maćkiem rozmawialiśmy o tym imadle, ponieważ on głównie z niego korzysta i miał incydent serwisowy, ale tam macie szczegóły podane. To imadło jest wygodniejsze, jeżeli chodzi o lewą rękę, ponieważ tutaj sobie bez problemu tą rękę jakoś mogę ułożyć i ona po prostu na nim leży. Tutaj jest ta przerwa w tym, więc Największym minusem tego imadła są słabej jakości szczęki. Tak naprawdę kupując to imadło musimy się liczyć z tym, że musimy kupić od razu praktycznie drugi zestaw szczęk. Drugie szczęki możemy mieć za około dwieście złotych, więc całość tego imadła oczywiście z tym bez podstawy to jest coś w okolicach pięciuset złotych. Z już z drugimi szczękami. To są szczęki robione ze stali z resora. One też już <laughs> przerobiły parę tysięcy much i nie mamy tutaj żadnego zużycia na nich. No i minusem jest mniej wygodna pozycja w porównaniu do tego, tak jak mówiłem, tu fajnie ręka leży, tutaj jest ten uskok i plus do tego jeszcze mnie osobiście denerwuje to. Nie wiem, po co to jest i w czym to ma nam pomagać, ale ta śruba mi się tutaj co chwilę luzuje i to mi po prostu tutaj jeździ. Teoretycznie w sumie mógłbym to wkleić i, i miałbym to z głowy, ale nie wiem, nie wklejałem tego i co jakiś czas po prostu tą śrubę muszę tutaj dokręcać, żeby to nie jeździło. I właściwie więcej minusów tego imadła nad tym nie widzę. Tutaj trzeba brać pod uwagę, że jak ktoś ma super szerokie stoły albo gdzieś jedzie i nie ma stołów, albo są krzywe stoły, to praktycznie nie ma wtedy możliwości przymocowania tego imadła. Ja bym, tak szczerze mówiąc, nie kupował tej podstawy, ale ją kupiłem ze względu na to, że jak zdarza mi się nagrywać filmy, no to jednak możliwość regulacji tego imadła przód, tył, plus zostawienie sobie trochę miejsca, żeby gdzieś tu z tyłu dać tło i ustawić odpowiednią ostrość, jest dość przydatne. Ale to jest dodatek, przykręcanie do stołu wcale nie jest w mojej opinii złe, jeżeli oczywiście jest taka możliwość. No i teraz minusy Stonfo. Brak rotora, czyli tego okręcania. Ono tutaj jest możliwość okręcania tą muchą, ale zobaczcie, jak ta mucha jest złożona. Teraz ją mamy w jednej linii, obracamy imadło o dziewięćdziesiąt stopni, właściwie sto osiemdziesiąt i ta mucha jest pod kątem czterdziestu pięciu stopni do dołu. Jak tutaj obracamy o sto osiemdziesiąt, ona dalej jest w poziomie. Więc do na przykład kręcenia i nawijania skóry, tak jak w tym przypadku, to imadło się nie sprawdza. Tutaj wiadomo, możemy kręcić w ten sposób, ewentualnie możemy je położyć i w tym momencie jak będziemy kręcić, to idzie nam to wszystko w poziomie, ale nie leży mi w ogóle takie ułożenie. Jest to pewnie związane z tym, że to imadło jest pod kątem plus minus czterdzieści pięć stopni i tutaj po prostu w ten sposób lepiej te szczęki mi leżą i jest mi wygodniej. Jakbym zaczynał swoją przygodę z wiązaniem i wiązał na płasko, może by to zdało egzamin.
Ewentualnie jakby te szczęki były wyprofilowane tak jak te, czyli byłyby bardziej idące w stożek, a tutaj one nie idą w stożek, tylko jakąś bułę od spodu mają i no, w mojej opinii nie jest to wygodne. Kolejnym minusem jest blokada skoku na osi, czyli tutaj jak nim kręcimy, nie wiem, czy słyszycie takie pstrykania. To pstrykanie występuje co sto osiemdziesiąt stopni i ono mnie nieco denerwuje, ponieważ przeważnie wiążąc na tym, przeważnie muchę miałem gdzieś tam lekko przekręconą do boku i tutaj sobie po prostu przekręcałem i tyle. A tutaj jak jest jakiś kąt, to miałem sytuację, że jak wiązałem muchy, to po prostu to imadło mi przeskakiwało. Kolejnym minusem jest luzująca się ta śruba, czyli ja mam to imadło jakoś tam lekko skręcone, żeby mi nie przeskakiwało i mam wrażenie, że ona się po prostu z czasem wiązania z tymi obrotami lekko, ale luzuje mimo wszystko i co jakiś czas to po prostu dokręcam. Tutaj zdecydowanym faworytem jest Stonfo. Mucha jest już wyciągnięta, wystarczy nacisnąć, zwolnić blokadę i teraz bierzemy kolejny haczyk, wsadzamy go i on już siedzi. Nie ma żadnego kręcenia, regulowania i tak dalej. W tym momencie jak wezmę tą muchę, ona jest celowo na haku karpiowym zrobiona i ją chcę wsadzić tutaj, ona już w ogóle mi nie wchodzi w te szczęki, czyli muszę kręcić, sprawdzam. No teraz jest za lekko, więc muszę znowu gdzieś tutaj lekko to dokręcić, wsadzić. Jeszcze jest za lekko. I teraz dopiero siedzi tak jak powinien ten haczyk w szczękach, więc teoretycznie no, tutaj ta regulacja może być minusem, chociaż no, ona jakoś super bardzo y, nie sprawia problemów, no ale na pewno jest to mniej intuicyjne od y, tego systemu. Dodatkowo jeszcze odnośnie wsadzania haczyków, tutaj mamy szczęki całkiem płaskie. Y, ja tymi szczękami robiłem zarówno na hakach dwójkach szczupakowych, jak i trzydziestkach, nie no, trzydziestki to jest przesada, ale mam takie haczyki, one tu bez problemu wchodzą, ale mniej więcej do dwudziestek dwójek robię. To wszystko robię jednymi szczękami. Tutaj jak chcę wsadzić ten hak, czyli grubszy, jest specjalny rowek z nacięciem na tych szczękach i muszę tym hakiem trafić w ten rowek. I jak nim trafię, to on wtedy, ten haczyk wchodzi w ten rowek i jest sztywniej, tutaj siedzi. Więc większe haki jakby jeszcze były, to w kolejny rowek. Haki jedynki czy tam dwójki, nie wiem, jakby się sprawdzały. Też nie mam tutaj takich haków, żeby wsadzić i sprawdzić.
Przechodząc do opinii ludzi, e, którzy załóżmy zaczynali na najtańszym imadle za około tam z osiemdziesiąt złotych czy sto złotych z tym systemem zaciskania, czyli najtańszych podróbek regala, które tak samo praktycznie wyglądają. E, przesiadali się na przykład na Danvisa po tym najtańszym e, imadle i Danvisa sprzedawali i wracali do tych imadeł. Czyli tutaj po prostu kwestia przyzwyczajenia, wkładania haczyka i brak rotora robił robotę, czyli w sumie nie było konieczności po prostu posiadania tego rotora w przypadku tamtych osób. Znowu rozmawiając z osobami, które mają Danvisa, e, przeważnie nie eksperymentowali, jak go kupie-, kupowali, jedyne co to po prostu wymieniali szczęki. Jeżeli mieli szczęki słabej jakości, to załóżmy przerabiali trzy cztery zestawy szczęk kolejnych, ale nie było takiej sytuacji, żeby coś im tam nie pasowało i żeby kupowali na przykład Kaimana. I jakbym miał kupić nowe imadło, przechodząc z tych imadeł na kolejne. To imadło nie ma ani rotora, ani możliwości lekkiego nawet przekręcenia haka, więc przechodząc z tego imadła na inne, obojętnie, czy to, czy to, koszt obydwu jest zbliżony. To kosztuje gdzieś tam w okolicach chyba siedemset złotych, tamto kosztuje trzysta, nowe szczęki dwieście. Jeżeli chcielibyście kupić jeszcze podstawę tą ze Stonfo, co ja mam, kolejne sto sześćdziesiąt, więc cenowo wychodzi praktycznie jeden do jednego. Natomiast jeżeli macie y, najtańsze imadło, ale z tym systemem, nie pchałbym się w to, tylko od razu bym kupował na waszym miejscu to, ponieważ tak jak rozmawiałem właśnie z innymi, jest ciężko od tego się odzwyczaić. Robiąc na tym imadle około tych stu much, tak jak wcześniej mówiłem, jest ok. Wiadomo, są niektóre wzory, na których brakuje mi rotora, ale myślę, że nie jest to coś, czego nie byłbym w stanie przeskoczyć. Jeżeli powiązałbym na nim więcej much, to z pewnością myślę, że to by się, to imadło stałoby się numerem jeden. Dajcie znać, czy ten odcinek Wam pomógł. Jeżeli dotrwaliście do tego miejsca, napiszcie imadło do much w komentarzu. Jeszcze możecie zostawić subskrypcję i łapę w górę. Oczywiście te imadło możecie kupić również w sklepie Caddis kropka p l. Linki macie na dole w opisie filmu. Dobra, z mojej strony tyle. Dzięki wielkie za oglądanie i do zobaczenia nad wodą. Cześć! <laughs>